Dzień dobry, witam was wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z gry The Binding of Isaac Afterbirth. Zdecydowałem się na tą część, ponieważ najbardziej mi się spodobała. Grałem w kilka poprzednich, na przykład tego podstawowego, albo The Wraith of the Lamb, czy tam Romb, Lomb, nie wiem. Ale ta jakoś najbardziej mi przypadła do gustu. Zaczynamy. Tylko 3 razy przeszedłem. Tak, wiem, to mało. I to na jednym tym. Dobra, jazda. New Run. Nie mam jeszcze odblokowanego Judasa, Samsona i Lilith. Nie wiem, jak to się czyta. Gramy Isaaciem dzisiaj. Bo... Ała. Czy ja w ogóle na hardzie gram ciągle? Serio? Czy idziemy na normalu, czy na hardzie? Na normalu chyba, nie? Nie wiem, kiedyś się bawiłem tym... O kurczę, o nie, o nie, o nie. Dobra, zawodowiec. Kiedyś się bawiłem tymi ustawieniami typu grid mode. O nie, mam perukę, mam zwig, you feel jakimś tam. A nie, co tam daje, bo jeszcze nie ogarnąłem wszystkich przedmiotów. Gdybym miał... Miał czy miał? Miał. Mnie... Miał. Gdybym miał ten drugi monitor, to bym sprawdził. To jest speed up, to wiem, co to znaczy speed up. Nie wiem, co to daje mi ta peruka. Oprócz tego, że wyglądam jak gospodyni domowa amerykańska z lat 80. Jeszcze zerknę sobie na godzinę, którą mamy. 43, czyli... Czekajcie. It's a box of spiders. Spiders. A. O nie, proszę nie płakać. Te gąbki. Nie wiem, nagrywam to po raz trzeci, bo w pierwszym zapomniałem opuścić mikrofonu, w drugim zapomniałem nagrać dźwięku. Nie wiem, co ja mam myśleć nad sobą. Ja bym już samobójstwo popełnił. To ma być zabawny odcinek. Ej. Wiem! Wiem, co robi ta peruka. O nie. O nie. Za dużo ognisk czerwonych. Ła. Ale wiem, co trzeba zrobić w takim przypadku. Ciach. To zawodowiec. Ja nie wiem. Co za zawodnik. Dobra. Szybko sobie czyścimy te wszystkie ogniska.
To są różowe te muchy. Róż jest to kolor. Kolor. Jaki kolor? Dziewczęcy. Ale taki, nie, mi się kojarzy z feminizmem. Dlatego te muchy będą feministami, feministkami może. Użyjmy sobie tej spacji. Co to nam daje? A, jeszcze więcej tych... Kogo? Czego? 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 Pajączków oczywiście. To jest dosyć mało, nie lubię tego bossa i dosyć mały pokój jest, więc będzie go trudno pokonać, szczególnie właśnie w tej fazie, gastrofazie. Ła, dobra. Ej, ja go robię. Zrobił to. Gota coś tam im all. O! Ej, co jest? Wiem! Tu gdzieś będzie drugi ten room. Ten złoty, bo to jest taki poziom. Taki specjalny. Ja wiem. Ja to wszystko wiem. Patrzcie to! Tu jest ten. Tu będzie drugi, nie? Tu. Tylko że ja z obu tych zebrałem, nie? Jak ja głupi jestem. Nie, no nie dość, że głupi, to jeszcze ma słabą pamięć. Jeszcze ślepy jestem. No, mogę iść cię zabić? No możesz, jak najbardziej. Dobra, ale czy tutaj da się zeskoczyć? Tu się nie da zeskoczyć. Co wskazuje na Hound. Nie lubię tego bossa. Nie lubię go. Szczerze? Nie lubię. Nie lubię, nie cierpię. No bo jest to boss trudny, nie oszukujmy się. Cały czas się czuję, jakbym grał Magdaleną przez to. No, jak ja mam niby tego bossa pokonać? No jak? Tak niby. No jak? Dobra. Okej, to zrobię to! On to zrobił! Co za zawodnik! Damage up mam, to dobrze. Tutaj jeszcze zbiorę sobie te serduszko. I tam chyba mogę zebrać serduszko, ale nie dam sobie ręki uciąć. Nie dam. Jakby mi siekierą chcieli odrąbać, nie dam. Jezu. O Boże. Co ja mówię? Jestem zmęczony, jest przecież 21 i powinienem być już dawno w łóżku.
Ja nie mogę. Dobra, co tu się wydarzy? Ominęliśmy? Ominęliśmy? Ominęliśmy. Dziwne. <laughs> Nie. Wyżygał tam ten cukierek. A my ominęliśmy jeden poziom. Mam 30 FPS-ów, już więcej. Oła, głupie to było. Nie lubię tych gąbek, bo one za szybko spawnują te robaczki. Ale fajne są te pajączki, lubię. Znaczy, nie je, tylko to, że tak się fajnie spawnują. Mam armatę. Nie, nie. Nie wierzę w to. Armata. Co ja jestem fan Arsenalu, że mi chcecie armatę zaoferować? Co wy sobie, za kogo wy mnie macie? O, tu jest jakaś buźka. Nie możemy tam się dostać w ogóle. Jazda. Pu, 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 pu. Nie lubię tych naściennych. Okej, to są te chodzące te. Dobra, rozumiem. Otwórz się, otwórz buźkę. Tam samolocik leci. I teraz tutaj mamy pojedynek z główienkami. Znaczy z kupą. Czyli aktualnie walczymy z tym, jaki content prezentuję na swoim kanale, więc taki trochę, no, pokój poświęcony mojej twórczości, czuję się wyróżniony. Ogólnie dowiedziałem się, że to, mówiłem to już w tym odcinku i się dziwnie czuję, jak w tym odcinku, którego nie zobaczycie, bo go już wykasowałem, bo mi słabo wyszedł. Znaczy nie włączyłem mikrofonu. Mówiłem co mówiłem? Mówiłem to, że akcja tego się rozgrywa w piwnicy. W piwnicy! Co? Jak się może w piwnicy rozgrywać? Jaka piwnica? Jaka akcja? Jaka? O nie, dostałem. Ale to był dosyć łatwy boss. Co to za strzykawka? Spinti Ranger, bo jesteśmy teraz wkurwieni. Dobra. Idziemy. Nieźle nam idzie. Nieźle. Naprawdę jestem zadowolony. Już czwarty pokój. No. Jakaś skrzynka. O nie. Nie mam powietrza. Jesteśmy zgubieni. Caves. Nie lubię tej muzyki, ja wolę taką podstawową z Isaaca. O Jezu. Jezu, w ognisko wlazłem. Kurde.
O nie, o Jezu, feministki atakują. Dobra. Ej, ale porobiłem. O nie, naścienne pająki. Proszę iść stąd. A masz. Dostał. Gotcha. Cały czas? Znaczy, czasami, nie cały czas. Czasami słyszę w tej muzyce dźwięk otrzymywania wiadomości z TS-a. Też, nie wiem, też tak macie czasami? No na przykład przed chwilą takie brzdynk. Ogólnie nie wiem, jak będziecie właśnie słuchać muzykę, z czego, bo nagrywam niby frapsem, ale okazało się, że mój mikrofon jest na tyle słaby, że wykrywa muzykę z moich słuchawek. Znaczy moje słuchawki są na tyle głośne, że mój mikrofon... O, holy shot! Co mi panie dasz? Ej, co jakiś czas jest taki holy shot. Taki święty shot. Święty shot. To brzmi jak nowy drink w jakimś barze. Okej. Okej. Zgubiłem wątek. Kompletnie zgubiłem wątek. Jezus Maria, nie wiem. Dobra. Co to było? Jakiś laser? Kurde, Lux ultowała z mida. O kurde. Ej, no zobacz. Kurde, Lux. Lux ultuje, mówię wam. Ten jungler 3, 3. Lux. Weź no puść ulti tutaj na red buffa, bo ten jungler się skampił enemy. Okej. O, zobaczcie, znowu. O, znowu. Znowu. Co za cooldown. Przypomniało mi się na jednym odcinku Isamu z CS-a. Wtedy jeszcze kiedyś... Co jest? Czemu nie? Jeszcze kiedyś CS-em się interesowałem. Było takie coś, że ktoś nie trafił flashem i to tak grali na Nuke'u i ktoś tak nie trafił flashem, że w ogóle Isamu się śmiał, że na sąsiednią mapę wywaliło i że ktoś leci sobie longiem na daście i a kto tu tego flasha wziął? Rzucił. Śmieszne. Jezu, co ja tu robię? Co ja... O kurcze. Habas, habas, habas. Ucie. A ja to zrobię. Zrobię to. Just do it.
Pach. No nie! Dobra, tam mam. Więc idziemy na bossa. Bossa Barbarossa. Reto. Stein. Ej, ale ten... Jakie to jest fajne! Znaczy, ten takie... Te Ultilux fajne jest. Lubię. Czy ja nagrałem kiedykolwiek Lux na swój kanał? Nie wiem. Ale lubię nią grać, tak jest. Jest taka prosta postać. Ale większość osób jej nie lubi. Okej, to był taki dosyć łatwy strzał. Ej, co mi zadało obrażenia w tym momencie? Szybko! Dobra, i teraz już wiem, że nie zginę. No zginąłbym teraz. Dobra, mam speed up. Ojej. No. No jestem zadowolony z tego. Tylko że nie jestem zadowolony z tych FPS-ów. 60. No dobra. Wow, urozmaicony pokój. O, halo, znowu Ultilux. Znowu. To już nie jest śmieszne, Kamil, ale znowu Ultilux. Ale Ultilux leci. Hehe, że laser. Boże. Dobra, o nie, to jest ten taka podróba Lary Juni. To jest ten... Żółta Lary Junior. Nie żółta, tylko... Hindus? Nie hinduska właśnie, chińska, o! Bo ma takie oczy skośne. Żebyście mieli ten... świadomość, że jest takie coś. Chińska Lary Junior. Co to jest za karta? The Chariot. The Chariot to jest ten taki patataj, nie? Kurde, Hecarim na ulcie. No! O! Zrobiłem to. Dobra. Użyjmy sobie tego. Jaki slalom! Ej, ale ładne slalom mi wychodzą teraz. Szkoda, że tam nie wszedł właśnie ten laser. Bo by zabiło dwóch za jednym razem. Znaczy, szkoda, że to jest losowe, bo na przykład jakby było co 4 ataki, no to by to było fajne. Nie powiem, fajne było. Tak. Co 4 ataki, że można sobie wyliczyć, za którym będzie ten Holy Shot. No. Znaczy na pewno byłoby to mniej losowe. Ale mam pajączków. Wow. Jaką mi za łóżkiem kampa.
Dobra, mam dostęp do tego. Okej, mam Back of the Lord. Dziękuję. Tyle, że to niewiele nam da, bo i tak mam mało HP. Holy shot, proszę. No nie, to są chińskie lardziunie. Ło! Ale to było dobre. Gdzie jest teraz boss room? Wpływam na morze niczym Barbarossa. Słyszysz krzyki na łajbie. Wiesz, kto tu głos ma? Swoją drogą, jeżeli śledzicie jako tako Reto, to wiecie. Musicie wiedzieć. Czy nie musicie. Ale możecie mieć taką informację, że Piotruś Pan został usunięty z YouTube, bo Reto znowu ukradł komuś klip. Znaczy podkład, czy tam coś. No, jak szybko to ci się ładuje, ja się pytam. Za szybko, odpowiadam. Dobra. Dobra, nie! No. Co to ma być? Ej, czym dostałem? Nie wiem nawet, czym dostałem. Czy odcinek ile trwa? Czy 58 odjąć 3 na 43 to jest 28. 28 minut to chyba wystarczająco dużo. Aczkolwiek nie jestem zadowolony z tego odcinka. Więc będzie drugi odcinek, ale będzie ten inną postacią, żebyście sobie nie myśleli, że będzie taka sama postać. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Trzymajcie się wszyscy ciepło, cześć. Uczyłem się tej regułki całą noc, więc docencie to. Cześć. Cześć. Hej.